Ciągnie mnie do złego, mimo tego, że nie wciągam. Nie mam granic, tylko kodeks. Czuję się jak Dexter Morgan, piona do kryminałów, chociaż siedzicie za dychy. Siedem grzechów głównych, od łakomstwa do pychy. Zaciśnięte dłonie, numery wykręcane, nie odbierasz tego dobrze. Wszystko jest na telegramie, lubię strach w oczach kurew. Napawać się ich lękiem trzeba najpierw pobrudzić, by potem umywać ręce. Lubię widzieć cierpienie tych, co na to zasłużyli. Lęk pierwotny wyewoluował z ósmej mili, znasz te filmy? Zostało mi jeszcze celów parę, bo już przeżyłem obydwa i do tego te urwane. Dobra pamięć, nie zapomnę, co zrobiłeś. Z honorową salwą przyjdę jak Boston Killer. Idź na nocną linię, zamień sobie ją w pętlę. Przemyśl mocną chwilę, to co tutaj nawinięte.
X, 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 gon' give it to ya.
You, you, you know the, you, you know, you know to come up, stack it right, put the gun up. Put the gun up.
I got you, I got you stuck off the realness.
Hit the, hit, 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 hit the switch, show niggas how the shit go.
Oczy, to z nich czytam ci powieki. W sekundę mogę przejść od agresji do beki. Wszystko widziałem na żywo, a nie przed telewizorem. Byłem już na przesłuchaniach, wiem, że się nie rozpierdolę. Nie ufam ludziom, którzy kłamią na potrzeby ego. Mitomanii, psychofanii i Parandowskiego. Pierdolę wszystkich hejterów, mocni tylko w internecie. Siedzię z waszą świadomością, bez niej nie istniejecie. A jak stałeś się śmieciem, pozostaniesz śmieciem, synku, bo reinkarnacja dla was polega na recyklingu. Nie potrzebuję przyjaciół, a opinię twoją mam w piździe twojej starej. Może ją ginekolog wziąć, wyjąć i wsadzić sobie głębiej i wytłumaczyć, czemu pizdy są mocne w gębie. Będzie co będzie, pięknie to skorzystam. Jak przegniesz, to wreszcie zobaczysz zło z bliska.
X, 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 gon' give it to ya.
You, you, you know the, you, you know, you know to come up, stack it right, put the gun up. Put the gun up.
I got you, I got you stuck off the realness.
Hit the, hit, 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 hit the switch, show niggas how the shit go.